Strona SFTools oraz idące z nią legalne wspomagania do gry Shakes and Fidget są z nami już naprawdę długo. Jednak mimo tego sporo osób nadal nie miała styczności z tą stroną, a co za tym idzie, naprawdę wiele traci. Najważniejszym według mnie argumentem jest to, jak wiele grzybków można dzięki niej oszczędzić. Jestem Papaj i dziś przedstawię Wam według mnie trzy najbardziej przydatne funkcje oraz pomogę z sprawnym logowaniem. Logujemy się w taki sposób, że wybieramy sobie zakładkę statystyki. Następnie tutaj domyślnie wybrano mi już pliki, jednak gdy będziecie w innej zakładce, wystarczy po prostu w nie wejść. Następnie naciskamy sobie opcję pobierz z gry. Tutaj wpisujemy nasz login do konta SF oraz hasło. Jeśli nie pamiętacie, pod jakim nickiem macie po prostu podpięte wasze konta, to wystarczy wejść w ustawienia. Tutaj mamy zakładkę konto SF i tutaj w tym miejscu widzimy, jakie konto SF mamy. Jeśli dane konto nie jest jeszcze podpięte, to właśnie tu będzie można to zrobić. No i w tym miejscu właśnie wpisujemy sobie nasz nick oraz hasło, po czym enterujemy bądź naciskamy przycisk kontynuuj. Dzięki temu możemy wybrać sobie, które konto chcemy. No i ja na przykład chcę skorzystać z konta, na którym najczęściej nagrywamy. Po takim zalogowaniu posiadacie już wasze dane, jednak one są ważne tylko z momentu, w którym wykonywaliście logowanie. Jeśli 5 minut później wypijecie sobie na przykład miksturkę, zmienicie broń, to tą czynność trzeba powtórzyć w celu zaktualizowania informacji. Następnie, żeby skorzystać z naszych trzech ulubionych funkcji, wracamy w lewym górnym rogu zakładką SFTools i cieszymy się tym, co jest przed nami. Według mnie największym game changerem jest oczywiście symulator lochów. Chyba nie trzeba powiedzieć, ile tutaj grzybków możemy zaoszczędzić. Z pozycji normalnego gracza, który dopiero zaczyna swoją przygodę, czy nawet wszystkich innych wyjadaczy, ciężko jest nam oszacować, jak szybko jesteśmy w stanie jakiś dungeon pokonać i który tak naprawdę jest łatwiejszy do pokonania. Żeby załadować nasze informacje, które przed chwilą pobraliśmy, mamy tutaj z lewej strony załaduj zapisanych graczy, po czym wybieramy konto, na które chcemy wejść i wszystkie informacje się wtedy automatycznie odświeżają na każdym z naszych tutaj pachołków. Mamy wtedy kilka różnych opcji, takie jak wybranie lochu, który konkretnie chcemy sprawdzić, wybranie na przykład konkretnego przeciwnika i symulację ile razy razy ile podejść, czyli w tym przypadku symulujemy sobie aż 20 tysięcy razy tą walkę i widzimy, że tylko w przypadku nielicznych udało nam się bić 20% HP. Mamy też taką opcję jak pozostałe, czyli w tym przypadku możemy sobie wybrać loch, jaki obecnie bijemy i jeśli wiemy, że jesteśmy akurat na trzecim kolesiu, a chcemy zobaczyć, jak nasze procenty wyglądają dalej, to tym oto sposobem symulator pokazuje nam wszystkich do samego końca lochu. Możemy wtedy łatwo przeanalizować, czy ubicie danego bossa da nam szansę na potencjalne wbicie większych ilości expa kolejnymi, czy na przykład tak jak w przypadku pana Kowala, zablokujemy się i nic więcej nie zrobimy. I jest jeszcze zakładka więcej, która jest chyba moją ulubioną, ponieważ po wybraniu jej pokazuje nam wszystkie lochy, które jesteśmy w stanie pokonać i mamy na nie więcej niż 5% szans. Dzięki temu na przykład widzę, że mogę sobie spokojnie zaatakować wieżę, ale dwukrotnie, bo po pokonaniu Dziada Mrozu będzie mógł również zaatakować później jeszcze raz. No i oczywiście kolejny przykład to jest ten Cyrk Grozy, który nam pokazuje do samego końca, nawet w jakiej kolejności sobie to możemy bić. Na przykład w międzyczasie większy procent będziemy mieli na siedzibę Play Games. Kolejną lubianą przeze mnie opcją i uważam, że też dosyć sporym game changerem, zwłaszcza na początku, jest kalendarz pupili. Myślę, że wiele z nas miało naprawdę problem, żeby ogarnąć, kiedy jakiego pupila możemy łapać w tym początkowym etapie gry, gdzie ich jest na przykład do złapania wiele, więc w tym przypadku, tak jak wcześniej, wybieramy sobie nasze konto i widzimy, kiedy i jakiego pupila będziemy mogli w jakiej lokacji również zaatakować. No i taką jeszcze według mnie trzecią bardzo ważną funkcją jest oczywiście symulator pupili. W momencie, kiedy odblokowujemy nasze pupile, to bardzo często nie do końca wiemy, które jesteśmy kiedy w stanie pokonać. Możemy też tutaj sobie wiele wróżyć. Ja na przykład w moim przypadku mam jeszcze do zaatakowania strefę światła, więc w tym przypadku wybieram sobie światło, muszę jeszcze raz zaktualizować dane i widzimy, że najsilniejszego pupila mam na ten moment ptasia. Pupila, którego mogę zaatakować, to Heraldon. Jednakże jeśli zasymuluję, to widzimy, że mamy kompletne 0%. Ja natomiast mam wysoko ulepszonego Paldona. Niestety tutaj pozostaje mi poziom ten sam, więc jeśli chciałbym wybrać, jaki mam na nim poziom, to mogę to oczywiście zmienić ręcznie. I jeszcze to ręczne zmienianie przyda nam się w kilku innych kwestiach. Oczywiście ja mam na ten moment 61 poziom, więc po symulacjach widzimy, że również nie damy rady. Chciałbym na przykład wiedzieć, kiedy takiego Heraldona zacznę i czy w ogóle będę w stanie pokonać. Więc mogę sobie oszacować, że na 70 poziomie mam już realną szansę, bo aż 4,5%. Czyli na przykład dzień później, mając 73 poziom, tych procent będę mieć już 16, co jest naprawdę dużym procentem. No i oczywiście jeśli pokonamy Heraldona, to chcemy sprawdzić, czy ostatniego bossa również jesteśmy w stanie pokonać. Jak widzimy, mamy, bo coś się tutaj kręci. Mamy na niego aż 3,5%, a na takim na przykład 80 poziomie 27%. To naprawdę nieraz może nas ucieszyć i jednocześnie oszczędzić nasze grzyby, no bo na przykład wiemy, kiedy możemy coś klikać, a kiedy nie. Strona SFTools jest oczywiście w pełni legalna. Wpisując tutaj nasze logowanie, nikt wam nie ukradnie konta, ani nie dostaniecie za to bana w grze. Więc dzięki uprzejmości osoby, która to robi, a raczej całego zespołu, możemy naprawdę oszczędzić wiele grzybków. Dajcie znać w komentarzu, czy poradnik wam się przydał i czy korzystaliście już wcześniej z tej strony.